Cześć i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj kolejny odcinek serii oceniania kont widzów. A jeżeli ty chcesz zostać ocenionym, to zostaw łapeczkę w górę pod tym filmikiem, zostaw subikę, napisz w komentarzu swój nick, klub oraz miejsce w klubie najlepiej. No i spróbujmy dobić tutaj pod tym filmikiem z dwieście pięćdziesiąt łapek i będzie fajnie. Dobra, ja już nie będę przedłużał tego odcinka. Widzimy się już na pierwszym profilu. A więc pierwszym profilem w dzisiejszym odcinku jest profil Oshi. Chyba tak się czyta, jeżeli się nie mylę. Dora ma dwadzieścia sześć tysięcy pucharków. jedenaście k trójek. No to nawet ładnie, to nawet ładnie powiem tutaj. Mało solo, więc plus. Duo ma nawet sporo, ale nieźle. Ważne, że to trójek ma dużo. Ekstremalny, ekstremalny trójka, ekstremalny trójka. Jeżeli chodzi o poziomy, to dobrze. dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć na power play też fajnie. No i piętnaście w wyzwaniu to akurat wiadomo. piętnastka musi być. <laughs> O nie, Colt, Poco, trzydziesta ranga. No, nowy chyba kierował ładnie. Nie no, oczywiście tutaj żartuję. Ale chyba z nowym to wbijała. Bo to jest dziewczyna chyba, tak? I ma coś jeszcze na trzydziestej randze. Chyba ma dwie. Poco i Colta. A jeszcze Penny. Pewnie Colt i Penny. Znaczy Penny to wiem, że wbiła na hejście, a Colta chyba też, a Poco na Probalu, jak się nie mylę. Dobra, więc no konto bardzo ładnie, tu ma parę trzydziestek, więc tobie mogę dać ocenę no dziewięć na dziesięć nawet, bo tutaj trzydziestki trzy masz, no to nawet ładnie, więc dam osiem i... Chwila, powiedziałem osiem wcześniej czy dziewięć? Dam osiem i pół ostatecznie, no. osiem i pół na dziesięć, a my widzimy się już na kolejnym profilu. Dobra, a teraz ktoś, kto jest w klubie Boty Fran Pada. No kurde, bardzo kreatywny nick, to jest chyba ten klub, tak, to jest raczej ten. I ma nick Franpad i ty. Dobra, to jest ten. No kurde, muszę przyznać, że y, klan dość kreatywny, nick też. No tutaj masz sporo na dwudziestej randze, ale masz też szesnaście kapucharków, to... No tutaj dziwne, gdybyś miał jakąś na trzydziestej, ale myślę, że dwudziestą piątą dałbyś radę zrobić w sumie. Chociaż nie no, masz dziewięćset trójek i to chyba tak średnio mi się wydaje, no chyba tak. Masz tu siedem w wyzwaniu, to myślę, żebyś dał radę piętnastkę zrobić. Masz mało na powerplayu, ale masz tylko szelkę, nitę. Nie no, parę masz postaci do grania powerplaya. No ale to jest też takie trochę świeższe konto bardziej, że jakoś dużo nie grasz. Normalny masz tutaj w rozwałce. No dałoby się kilka rzeczy lepiej. No tak to tutaj chociaż ranki masz te dwudzieste porobione, ale myślę, że no mógłbyś coś spuszować do dwudziestej piątej, więc tobie dam chyba raczej taką ocenę trochę gorszą. sześć na dziesięć i myślę, że ta ocena będzie dobra. Masz tutaj dowódcę w klubie, więc też spoko. I level sto siedem.
Ej, level masz nawet ładny, mi się wydaje. Jak na te pucharki i trójki. No ale dam ci ocenę sześć na dziesięć. Myślę, że będzie odpowiednia ocena, więc już widzimy się na kolejnym koncie. Dobra, teraz konto Free dwa jest w klubie Invincible, Invisible Ice, chyba tak się czyta jakoś. No, kilka razy ten klub źle wpisałem, więc trochę musiałem tutaj poprawić się. Wcześniej jak wpisywałem kluby. Dobra. O, to jest jak tu mam, muszę na razie odrzucić i pozdrawiam. Dobra, osiemnaście tysięcy pięćset pucharków i dwa tysiące dziewięćset trójek. Ej, to nawet ładnie, to nawet jest dobrze, powiem. Ma mało solo, duo ma nawet też sporo. W ogóle zauważyłem, że dużo osób ma y, sporo duo, a mało solo y, dzisiaj. Ma ekstremalny pięć, trzy i dwa też bardzo ładnie. dwanaście w wyzwaniu, no tu mógłbyś piętnastkę spróbować dobić. I zobaczymy jeszcze y, zadymiarzy, brawlerów. O nie, zadymiarzy, ale cringe'owo brzmi trochę. U ma nawet sporo star powerów jak na te, ten po, na te pucharki. Ja miałem trochę mniej chyba. No kurde, nawet tutaj ładne rangi, mam dwudzieste piąte parę. I tu też mam dwudziestą piątą. No tutaj na, jak na te pucharki to jest naprawdę bardzo fajnie. Ale dam ci ocenę taką siedem i pół na dziesięć. No bo tu mógłbyś piętnastkę w wyzwaniu. Yy, mógłbyś nawet jeszcze parę spróbować, spróbować wbić na dwudziestą piątą. A tak to mi się wydaje, że nawet fajnie. To masz dobre poziomy w tym. Po walki z bossem masz dobre poziomy. I najwyższa punktacja w Igrzyskach Mocy też naprawdę fajnie. Na te pucharki. No więc ocena siedem i pół na dziesięć. A my widzimy się już na kolejnym profilu. Jeszcze ocenię może sobie y, dwa lub trzy, no jeszcze zobaczę. A teraz ktoś z klubu Seulement y, trzy v trzy. W ogóle nie wiedziałem, że taki klub powstał. X D. <laughs> O nie, mają zły ten opis klubu J S X, o nie. To i family friendly content. Dobra, ale on ma na im, y, ma nick Listek, więc to jest on. No chyba lekko nick zmienił, bo podał, że jakby była tu bez spacji. Dobra, ma on y, ile pucharków? dwadzieścia trzy tysiące i trzy tysiące czterysta trójek. Hmm, to chyba nie jest źle, ale dałoby się trochę więcej trójek. Zwłaszcza, że ma dwa tysiące sto solo. A rangi ma trochę dwudziestych piątych, ma nawet dwudzieste drugie, tu trzecie. Więc jak na, na te pucharki to chyba jest nawet dobrze. piętnaście wyzwań, więc tu git, ekstremalny trzy, dwójka i mistrzowski też chyba nie najgorzej.
Yy, no dwa tysiące sto solo. Tak średnio i dziewięćset i w igrzyskach punktacji mocy. Więc tutaj chyba nie najgorzej mi się wydaje. No tutaj też zadymiarze ma nawet fajne rangi. Dobra, więc tobie Listek dam ocenę. Tutaj za to solo, kurde, trochę gorzej będę musiał. Dam ci o siedem, siedem, osiem, jakoś tak między siódemką a ósemką. No chyba dam ci ocenę na siedem i pół za to solo właśnie. A tak to jest git. Dobra, jeszcze ocenię sobie dwa profile w dzisiejszym odcinku, więc widzimy się już na kolejnym profilu. Hmm. Dobra, a teraz ktoś z klubu Stopki, z klanu Code Magic, to jest Matejko. Już tutaj pisał, że go ocenię, to go ocenimy, jest w ogóle w Code Magic, a tu łatwo dostać się nie, nie jest. Dobra, więc ma on trzydzieści dwa tysiące pucharków i szesnaście tysięcy trzy na trzy. No ma <laughs> bardzo dużo solo i też bardzo dużo duo. siedemset dwudzieste drugie na świecie, więc tutaj o, jeżeli chodzi o powerplaya, to fajnie. U, rangi ma też bardzo ładne. Jak na te pucharki to też, też naprawdę fajnie. Ale on tu dużo puszuje z tego co widzę, głównie pucharki. Ale rangi też ma naprawdę bardzo fajne, więc no za to solo i duo dam trochę gorzej, więc dam ci ocenę osiem i pół, bo masz bardzo dużo solo, a rangi naprawdę fajne, więc osiem i pół, i pół myślę, że będzie bardzo fajna ocena. No więc to i no to myślę, że będzie w sam raz. Jednak jeszcze ocenię jeden profil widza i kogoś z topki, jak w każdym odcinku. Hm. Dobra, więc widzimy się już na ko-, ostatnim profilu widzów w dzisiejszym odcinku. Dobra, w końcu udało mi się znaleźć kogoś, kto ma tutaj... No, kogoś mi się, w sensie, że tam patrzyłem kilka osób i po jakichś trzech, czterech minutach znalazłem kogoś, kogo znalazłem w tym klubie, który podał. Jest to Kuba One, ostatnim profilem widzów w dzisiejszym odcinku, więc ma on dwadzieścia dwa tysiące pucharków i pięć tysięcy siedemset trójek. I tu chyba jest nawet fajnie, nawet dobrze. Ma mało solo, więc tu git. Ale tysiąc osiemset duo, no to chyba już standard. Power, jeżeli chodzi o powerplaya, to ma naprawdę tutaj, no, nie jest źle, ale też dałoby się lekko lepiej. Ale myślę, że powerplay też jest w sam raz. piętnaście wyzwaniu tu fajnie. Zobaczymy jeszcze zadymiarzy. No trochę dwudziestych piątych ma, a najwyższą ma... O nie, na Franku. dwudziesta dziewiąta. Ma teraz pięćset puszek. No tu mu się trochę nie pofarciło, ale ma chociaż trochę tych dwudziestych piątych rank. No myślę, że tutaj jest nawet fajnie też, bo ma nawet sporo trójek. sto osiemdziesiąty drugi level też faj-, fajnie. Dobra, więc temu kontu dam ocenę. Myślę, że może być osiem na dziesięć mu dam. Myślę, że to też będzie taka dobra ocena. Dobra, więc teraz pora, jak standardowo w każdym odcinku z tej serii. I w ogóle wyskoczyła mi tu taka oferta. <laughs> X D.
czterysta osiemdziesiąt złotych i dwa tysiące czterysta gemów. Ja tego nie będę kupował, aż tak szalony nie jestem. Dobra, więc tutaj zobaczymy. Ocenimy sobie oczywiście kogoś z topki. Ale weźmiemy dzisiaj topkę światową może. Ej, w ogóle tak dziwnie się zmieniła ta topka? Ej, co jest? Jakby połowy z tych osób nie znam tutaj. W ogóle dzisiaj grałem na tego y, euro. Dobra, niech będzie C M K C, bo go znam. No, profil naprawdę bardzo ładny. Y, pięćdziesiąt tysięcy trzy v trzy i czterdzieści trzy, czterdzieści trzy tysiące pucharków. Ej, w ogóle ciekawe, czy on przebił y, Spena. Bo Spen też miał podobnie. Ale pięćdziesiąt k trójek, no naprawdę bardzo ładne konto. Zobaczymy jeszcze rangi. Oczywiście to, to jest konto widza, żeby nie było. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję. No, rangi ma też naprawdę bardzo ładne. On widać, że na pucharkach się, na pucharkach się bardziej skupia niż na rangach trochę. Bo to jak wiadomo, jak mu już wpadnie trzy pięć, to mu wpadnie. A tak to zwykle wbija tysiąc, tysiąc dwieście na każdej postaci. Żeby wbić tyle pucharków. On nawet nie grał tego wyzwania z bossem. No więc K C dam ocenę dziesięć na dziesięć, bo kurde, mieć tyle trójek to naprawdę musi no bardzo długo w to grać, bardzo dużo w to grać. piętnaście wyzwań, mało solo, mało duo. No wy, większość z was ma więcej solo i duo od niego, od niego. No więc dziesięć na dziesięć to będzie taka no bardzo dobra ocena, lepszej się nie da. No chyba że jedenaście na dziesięć. Dobra, więc ja już kończę ten, ten odcinek. Zostawcie jeszcze łapeczkę w górę, subskrypcję. Dobijmy tutaj tak z dwieście pięćdziesiąt lajków i będzie fajnie. I może pojawi się właśnie kolejny odcinek z tej serii. Dobra, ja już nie przedłużam tego odcinka i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Siemka!